Cześć kochani, z tej strony Zfisiowani i dzisiaj witam Was w krótkim filmie informacyjnym. Opowiem o kilku rzeczach, o których wspominałam na Instagramie, ale na YouTubie nie wspominałam. Zaczynając, po pierwsze, jak widać, jesteśmy w trakcie łączenia. Już jest naprawdę dobrze, fisiaki już są razem, tylko czasem się jeszcze zdarzy, że Ami pogoni Timona. Ami oczywiście dominuje, <laughs> ale już jest powoli coraz lepiej i jesteśmy coraz bliżej końca zaprzyjaźniania. Oj, możecie zobaczyć, jak Timon się fajnie wyłożył. <laughs> Także już powoli jest coraz lepiej i idziemy do przodu. Jak skończymy zaprzyjaźnienie, oczywiście pojawi się film o tym, jak to u nas wyglądało. Kolejną rzeczą, o której Wam chciałam wspomnieć, jest to, że stworzyłam stronę internetową, na której udostępniam różne grafiki królicze i takie tego typu rzeczy. I można tam też pobrać etykiety na zioła, które też robiłam. Niedługo będzie dostępna kolorowa wersja, na razie jest tylko czarno-biała. Troszkę czasu mi zajmie, żeby ją zrobić, ale jak już się uda, to ją zrobię. Link do strony internetowej będziecie mieli w opisie pod tym filmem. Kolejną rzeczą, którą chciałam powiedzieć, jest to, że stwierdziłam, że zmontuję wszystkie materiały ze zbierania ziół, które udało mi się w ostatnie wakacje nagrać. Niestety nie udało mi się nagrać żadnego pełnego odcinka, ale kilka fragmentów mam i po prostu je złączę w jeden film i mam nadzieję, że wyjdzie to całkiem fajnie, no ale on nie będzie zbyt długi niestety. Tak jak mówiłam, no niestety nie udało mi się nagrać żadnego filmu ze zbierania ziół, bo nie miałam kiedy nagrywać. Kiedy zbierałam zioła, to na przykład było dookoła coś hałasowało, albo raz też jak próbowałam nagrywać, to zepsuł mi się statyw w międzyczasie, więc niestety nie do końca to wyszło, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku już się uda nagrywać i mam nadzieję, że wyjdą te odcinki całkiem fajnie. Jeszcze jedną rzeczą, o której chciałam wspomnieć, jest to, że mam nowy laptop, na którym teraz mogę już montować filmy, więc mam nadzieję, że filmy będą się pojawiały trochę częściej, oczywiście jeśli uda mi się je nagrać, jeśli będę miała czas nagrywać, ale na pewno będę mogła poświęcić więcej czasu na montowanie, także mam nadzieję, że ten kanał w miarę odżyje i że będzie się pojawiać coraz więcej filmów. Jak widzicie, Timon znowu się pięknie wyłożył. Przypomniałam sobie o jeszcze jednej rzeczy, że jak już fisiaki będą w 100% połączone, to planuję zacząć nową serię. Na razie jeszcze nie będę za bardzo mówiła, co to będzie, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba i mam nadzieję, że to wyjdzie też całkiem fajnie, <laughs> więc zobaczymy. To chyba będzie na tyle w tym odcinku. Jest bardzo krótki, ale tylko chciałam przekazać kilka takich informacji, co się u nas ostatnio działo. Oczywiście, jeśli chcecie wszystko wiedzieć na bieżąco, to zapraszam na naszego Instagrama. Link oczywiście będzie w opisie. No to chyba będzie na tyle, więc pa pa!